Wyglądało to na proste zakończenie. To była prosta walka.
Czy to była prosta walka? 4 miesiące ciężkich treningów, nie było to takie proste. Akurat całe 4 miesiące trenowałem właśnie taktykę i to była właśnie taka taktyka. Ucieczka przed nim, dlatego że jego ręce, dwa lewe wyłapałem i poczułem te lewe akurat. I założenie było nie wdawać się w nim boksowanie, ewentualnie lewy, ucieczka. Lewy, ucieczka, jedna nawet na dwa ciosy nie próbowałem, dlatego że to jest stary wyga, który 20 lat boksuje, więc starego lisa na plewy na pewno się nie złapie, a na pewno nie taki amator jeszcze jak ja. Więc trzeba było po prostu za wszelką cenę dążyć do obalenia. I przez ostatnią noc nawet oglądałem jego pojedynki, które przegrał akurat z zawodnikami mojej postury i bardziej doświadczonymi. Przede wszystkim oni to samo robili, lewy, ewentualnie low kick i ucieczka, i ucieczka. No i w pewnym momencie obalenie, a tam no to już żółw był, a w stójce naprawdę niebezpieczny zawodnik.
Twój sztab treningowy owiany był tajemnicą, nie chciałeś zdradzać nazwisk. Czy teraz po walce możesz podzielić się, kto przygotowywał cię do walki?
Mogę powiedzieć, że pracuję z profesjonalistami i niech tak pozostanie. Jest to kilka osób. Mogę powiedzieć, że starsi wiekowo też, nie są to akurat młodzi ludzie i z dużym doświadczeniem, którzy przygotowują zawodników na olimpiadę i jeszcze wielu innych niż ja.
Jak z kondycją, jak się czułeś, jeżeli chodzi o wytrzymałość?
Jak z kondycją? Akurat te 1,5 minuty nawet dobrze mnie to po prostu nie zmęczyło, tylko przede wszystkim dobrze rozgrzało, dlatego że akurat dobrą rozgrzewkę zrobiłem. Najpierw pierwsze zatkanie tak zwane, jak to się u nas w sporcie mówi, że pierwsze zatkanie było już na rozgrzewce, a później drugie zatkanie jest wtedy już dużo później. Więc kondycyjnie dosyć, dosyć się czułem.
Mariusz, kiedy następna walka?
Kiedy następna walka? To już tym zajmują się menadżerowie. Moja rola to jest tydzień teraz wolnego, akurat już przymusowe, trenerzy mi to powiedzieli i z powrotem wracamy na matę.
Esz zaprosił cię na Musin. Jedziesz tam w listopadzie, tak jak na początku jakieś komentarze jeszcze przed tą walką?
Nie wiem, to pytanie trzeba skierować do mojej menadżerki, dlatego że ja się tym za bardzo nie interesuję, chcę mieć święty spokój akurat od tego. Moja głowa skupiona jest rano iść na trening, po południu na trening, po tych treningach chwilę odpoczynku, iść do pracy, coś w interesach ogarnąć sobie, no i to jest moja rola na razie.
A powiedz Bezelak.
Proszę następne pytanie.
A Mirek?
Proszę następne pytanie.
Chwilę po walce rozmawiałeś z Butterbeanem, co ci powiedział?
Bater mi powiedział.
Przeprosił cię za te uwagi parę miesięcy temu?
Akurat troszeczkę te jego uwagi były przede wszystkim do mnie uszczypliwe, dlatego że na początku liczył, że wygram. No i przy stole siedzieliśmy i powiedziałem, Pudzian, ty bijesz jak baba. Ja mówię, tak biję jak baba, no to chodź, zmierzymy my się razem w ringu. No on mówi na treningu, nie, przyjadę do Polski, więc dobrze, chłopakom z KSW powiedziałem, Martinowi Lewandowskiemu, no i Martin do niego zadzwonił, czy nie chciałby przyjechać do Polski, a dalej już nie wiem, jak się ta sprawa toczyła.
Ale teraz jakoś ci pogratulował, jakoś przyznał, że mylił się co do oceny.
Powiedział, że przepracowałem 4 miesiące, ciężko przepracowałem i widzi duży, duży postęp. Mówi, że jeżeli będę dalej tak trenował, jak trenuję, z taką zapartością, powinno być dobrze, ale mówi, trenuj i samo wszystko przyjdzie.
Mariusz, po swoim debiucie powiedziałeś, że z Najmanem powiedziałeś, że chcesz być mistrzem świata. Podtrzymujesz te słowa teraz?
Powiem Może tak, ciężkie treningi, a zobaczymy, jak to się wszystko dalej potoczy. Nie wiem, ile czasu będzie potrzeba. Na pewno nie jestem jeszcze zawodnikiem wiekowym, który ma swoje naście czy 10 lat, ale 33 lata, więc jest to dobre. Na dzień dzisiejszy myślę o ciężkich treningach, więc już trenerzy wybili mi z głowy zapędzanie się aż gdzieś dalej, więc cały czas treningi, treningi, jeszcze raz treningi, a zobaczymy, co czas przyniesie.
Ale przyznaj szczerze, od maja była w tobie wielka sportowa złość chyba.
Powiem może tak, złość sportowa przede wszystkim była to, że rozumiem, mogę przegrać walkę, że ktoś mnie znokautuje, dostanę gonga, opuściłem ręce, znokautowany. Rękę mi wykręcili, poddanie, czy nogę, czy coś takiego, no jestem w stanie się z tym pogodzić, ale to, że brakło mi kondycji, nie mogłem się z tym pogodzić i powiedziałem, kondycję będę miał i to ja będę innych zamęczał. Ale żeby tak było, jeszcze dużo, dużo wody upłynie.
Lepiej ci się walczy teraz te kilka kilogramów mniej?
Przede wszystkim lepiej mi się walczy, może nie chodzi o same kilogramy, ale o kondycję, dlatego że poprawiłem tą kondycję przez 4 miesiące pracy, jeszcze jest to bardzo mało, dopiero to jest to początek wszystkiego, więc było naprawdę dużo lepiej.
A czy to już jest optymalna waga, jaką Mariusz Pudzianowski będzie wnosił do ringu?
Moja optymalna waga, będę chciał gdzieś tak między 120 a 125, 121, 122, więcej na 100% nie będę chciał, a nawet będę zbijał to.